MocArty RMF Classic. Sztuka nabiera mocy.
Nazywam się Martyna Kasprzyk. W ogóle jestem z Warszawy, ale studiuję w Łodzi. Ja właściwie kończę studia na Akademii Muzycznej w Łodzi na Wydziale Wokalno-Aktorskim, śpiew operowy. I słucham od lat, właściwie myślę, że chyba od przynajmniej 5, namiętnie RMF Classic. Faktycznie każdego ranka włączam i leci i później kolejne przerwy gdzieś jakiejś pracy, gdzieś jakichś próbach do opery wracam albo płyty, albo RMF Classic, która zawsze jest włączone. No i faktycznie zagłosowałam, bo głosuję tam czasami jako tam niby klubowiczka, nie angażuję się wielce w to, ale zobaczyłam, że nagle taka impreza się szykuje. Mówię, znam tutaj na przykład Leszka Możdżera, mówię, no to nie wypadałoby nie zagłosować i może mu przysporzyć jeszcze jakichś może kolejnych, nie wiem, propozycji fanów, kto to wie, prawda? I zagłosowałam na kilka swoich ulubionych postaci i tak jakoś i nagle dostałam odpowiedź, że dostałam zaproszenie, co mnie bardzo zdziwiło, bo nie mam za bardzo szczęścia do wygrywania różnych konkursów, a nagle proszę, takie niespodzianka.
No to jak się ten wieczór nasz, bo my tutaj debiutujemy w takiej formie z taką nagrodą podobał? Czy te wybory pani pokryły się z tymi tutaj ze sceny, słuchacze RMF Classic?
Pokryły się 2 na 2, powiem tak, ale z dużym zadowoleniem, bo pokryło się i ten cały, i Muzeum Kopernika, tą całą jakby sztuki, nauki, przepraszam, a także Leszek Możdżer, więc w tym sensie, tak, ale też żałuję, że muzyka z filmu Samotny Mężczyzna nie wygrała i to też był jeden z moich faworytów takich największych, bo faktycznie jest jakąś jednością razem z filmem, z obrazem i to zawsze bardzo cenię w muzyce filmowej właśnie, o czym nawet dzisiaj miałam szansę przez sekundę porozmawiać z panem Janem Kaczmarkiem, co się bardzo cieszę z tego powodu, bo nigdy go jeszcze nie poznałam, a muzykę jego cenię niezwykle. Szczególnie do Niewiernej, czy też do Marzyciela oczywiście, prawda? Ale Niewierna ma duży, duży ma w sobie ten potencjał i te emocje, o których mówił podczas rozdania nagród. I się bardzo cieszę, że tu jestem, bo dużo osób też i poznałam, i widziałam, i myślę, że chyba się udała impreza jako debiut, ale myślę, że dobrze poszło.
To już na koniec o tą nagrodę zapytam, bo to jest i moc, i art, i duch Wolfganga Amadeusza, i głosy słuchaczy RMF Classic. Chyba fajny pomysł. Na fajny pomysł wpadliśmy.
Myślę, że jak najbardziej. Zresztą Mozart naprawdę cieszy się wielką popularnością i wcale się nie dziwię, bo naprawdę, jak to kiedyś mój pewien profesor powiedział, że to naprawdę był taki gwiazda pop na ten czas, w jego czasach i przetrwało do dziś, bo jest uwielbiany i jest jakby z jednej strony jakby bardzo tak powierzchownie, a potem można w to głębiej wejść i naprawdę to jest niezwykły potencjał i ten człowiek naprawdę wiele potrafi. Już szkoda, że jeszcze nie żyje, bo na pewno by zrobił furorę dalej, bo miał wielki potencjał i wielki talent.
RMF Classic. Muzyka z klasą.